Halo, halo, witam, witam. Słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie napad z mieszkania. Mianowicie, bo jest premia na akcję we Fleeca, to pomyślałem, se przejdziemy. My sobie nie przejdziemy, także wchodzimy, zagramy sobie. Sobie nigdy nie było aż tak dużej premii na ten napad, także jak już chyba były tylko półtorej, także no. Od razu tutaj biorę, nie, bo to jest napad dla dwóch niestety, a szkoda. To muszę kliknąć, żeby otwieranie lobby było otwarte, wszystkich zapraszam. No to więc będzie jakiś progres do tego achievementu, żeby zagrać te wszystkie napady, więc okej, polećmy sobie, więc akcja we Fleeca. Sprawdzenie, jedno z najprostszych przygotowań. W zasadzie przygotowania, które nic, kompletnie nic, nie ma żadnego poziomu trudności, żeby je zrobić.
To remind me of how street.
Mogę to pominąć? Mogę to pominąć, dobra. Chodź gościu, jedziemy sprawdzić <laughs> bank. Co tam we Flece słychać?
Now, don't let the cops notice you.
To jest szczerze jedno z najnudniejszych przygotowań, jak mam być z wami szczery.
Come after us, we call it off.
Autentycznie, tutaj nic nie robimy. Nawet nie da się paść, o tak powiem. Odpala się poziom trudny, ale to nawet nie idzie paść.
So, my friends, I suppose you want to know how we're doing this.
Chyba że samemu.
Well, okay. Well, how about we just get there and see what we're looking at small joint, not much security.
O, ale to był ślizg dobry. Dobra, generalnie gościu będzie miał tutaj największe zadanie.
This asshole get a rap, <laughs> especially about the deposit boxes.
Będzie musiał sobie przejść przez jedną minigierkę.
Customers will probably be thinking I turn this into a screenplay.
To jest, nie wiem, nazwijmy najtrudniejszy moment całego napadu. Nie wiem, można powiedzieć, ja jadąc jako kierowca się tutaj strasznie wycwaniłem w tym wypadku. Chłop nie tam się męczy, nie robi sobie tę gierkę, a ja po prostu sobie jadę, nie?
Driver! I'm calling Paige. She's gonna saw me in half.
Tak naprawdę ja tutaj walę ostro. Co tam robi ten samochód?
<laughs> No? You didn't like that one?
Nie wiem. No to...
You don't make it easy.
Co tu się stało?
Hey, do what I say. Okay. Bullets go in here, come out there.
Co jest? Czemu to się nagle pojawiło przede mną?
Never get caught. Keep your mouth shut. <laughs> I couldn't resist.
Nie wiem. Dobra, teraz do następnego wozu idziemy. <laughs> Dawaj, wsiadaj do następnego wozu. Dawaj, Lester, szybciej, szybciej, nie mamy czasu do stracenia. Dawaj, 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 wsiadaj. Dobra, teraz jedziemy do domu.
Now it's back to the apartment.
Swoją drogą Fleeca to jest chyba jedno z nielicznych napadów z mieszkań, który, tak autentycznie mogę powiedzieć, jakkolwiek gram, tak szczerze, bo Fleeca jest bardzo przyjemnym napadem.
What, they're gonna charge us with thought crime?
Tylko mówię, szkoda, że niestety jest tylko, cały czas mówię, na dwie osoby.
You're not getting caught. These are professionals.
Jak byłby solo do przejścia, o, to byłby to bardzo fajny napad.
I hear. The chief is professional. I like to think of it as investing in new
Naprawdę, jest on bardzo łatwy, a teraz zwłaszcza na tej premii to z pół miliona idzie na tym wyciągnąć, także to już w ogóle mówię, to też jest proste.
trust.
Co prawda mówię, trzeba zrobić te dwa przygotowania, na których najbardziej trzeba się pomęczyć. Dobra, pierwsze przygotowanie zrobione, w którym w sumie nic się nie wydarzyło, nic nie było trudnego. Teraz idziemy na drugie, gdzie już potencjalnie można by paść. Tego można by zmienić w sumie auto z tego Toreadora na Kurumę.
Crew, figure out how to take from a scores.
Kurde. Szybko na rozpisane, ale to szybko pomijamy. Akcja we Fleeca, teraz Kuruma. Dobra, teraz tutaj chciał dołączyć, także spoko. Zatwierdzam i klikam graj. Tylko zmienię sobie pojazd. Mam niestety bardzo dużo tych aut. Paragon opancerzony, Kuruma opancerzony. Ty balasowe sobie wziął. O ty. Żeby takie balasowe rzeczy pobrać. Słuchaj gościu, Do tego auta wbijaj, do kurumy se wsiądź. Jedziemy po kurumę, ale pierw pojedziemy moją kurumą. Kiedyś w ogóle tak się odblokowywało ten samochód, żeby mieć kurumę dostępną, trzeba pierw było przejść to przygotowanie, żeby mieć dostępną kurumę. A już czasem to zmienili i zrobili tylko na zniżkę. Gdzie tu jest wjazd? Z tamtej strony był wjazd do tego garażu. Mam nadzieję, że on będzie wiedział, że z tego pojazdu trzeba będziemy walić, że on jest kuloodporny czy coś i nie wyjdzie, ten gościu. Takie mam oczywiście wrażenie, ale wiecie, to tak mi się tylko wydaje. Dobra. Pyk. Nieźle. Dobra, dobrze, dobrze ich wszystkich pościągał. Także spoko, dobra. Dobra, gościu, możesz wsiadać do mnie. Jakby olej, olej, olej. Wsiadaj do tej kurumy. A to już możemy olać moją kurumę. Mówię, dobre jest to, że ja biorę w ogóle samochód, to jest więcej warty niż ten cały napad, nie? W sensie, na przykład jak tam był to Rador, nie? Że to Radorem jeździłem. Może sobie do nich pobić, będziesz miał expa. Dobra, i jedziemy ją zawieźć do fabryki. Chyba to był koniec tego przygotowania w zasadzie. W ogóle chyba za to przygotowanie też było ważne, jak zniszczona będzie ta kuruma. W sensie dlatego akurat gościa, jaki dostanie hajs z tych przygotowań. Dobra, szybkie ślizgi i wjeżdżamy tutaj. Proszę, kuruma oddana i to jest chyba koniec. No, to był koniec. Teraz trzeba tylko dostać się do mieszkania i zagrać sobie napad. Teraz tylko muszę się tam przejechać. No, to od razu kurumą w sumie przejadę się. Mam jakieś w ogóle mieszkanie bliżej tego napadu? O, na przykład tutaj mam. Tu sobie odpalę. Tam se podjadę, bo mam bliżej mieszkanie, to wiecie. Generalnie w każdym mieszkaniu nasz napad jakby się przenosi, to wiecie, nie jest tak, że zaczęliśmy w jednym i teraz musimy tam zrobić. Jakby w każdym mieszkaniu mamy równo to samo. To też jest dosyć istotne, jeżeli chcecie, wiecie, na przykład zrobić sobie elitę czy coś, to są takie konkretne mieszkania, które się wybiera. A że w napadach ogólnie z mieszkania jest najtrudniejsza elita. W ogóle widzę, że ten kostium trochę średnio pasuje co do tego siedzenia, bo trochę przenika. Zobaczymy, jak dołączy ten sam gościu, to mu damy tak jak jest standardowe. Jak dołączy w sumie ktokolwiek inny, no to wiecie, rzućmy, znaczy rzućmy. Po prostu się da. No, dołączy ktokolwiek inny, no to zmniejszymy dole do najniższej. Ale w ogóle widzę, że gościu 216 level, także spoko, raczej ogarnie to. Odzwoni mi do drzwi tutaj. Idziemy do gościa. Dobra, czekajcie, pominiemy od razu to. Ja bym sobie zmienił rolę. Ja chcę być kierowcą, ty sobie będziesz... Nie, czekaj. Ja mam być tym głównym, ty sobie będziesz tym. Teraz tu ci zabierzemy. Czyli na tym napadzie jest najmniej 30%. Okej. I zabierzemy sobie... A, wyszedł. Bo powiedział, że nie będzie za takie pieniądze <laughs> robił.
Obraził się. <laughs> Nie wiedziałem nawet szczerze, jeżeli mam być z wami szczery. Nie wiedziałem, że na tym napadzie konkretnym, na przykład minimum to jest 30. Nie obstawiałem jakby... Nigdy nie testowałem, żeby było mniej, o może tak powiem. Ale teraz wiem, bo wiem, że na każdym napadzie najmniej jest 15 zrobione, ale na tym jest 30. Jak widać, random się wkurzył, bardzo się obraził random. To teraz czy mnie uzna, że jestem w ogóle w mieszkaniu? Czym ja jestem? Jestem w nigdzie. Jestem w nigdzie. Jestem w nigdzie. Zbugowało mnie i jestem w nigdzie. O. Muszę paść jeszcze raz wejść. Jestem jakby, wiecie, w mieszkaniu, ale nie do końca. Że sobie do niego jakby jeszcze raz wejść. Jak widzicie, random wybredny powiedział. <laughs> Podwieszało coś. Teraz mogę wejść. Teraz mi pozwoli? Ale muszę się odsunąć. Dobra, może już teraz jest. Wystarczająco się oddaliłem od tego, żeby sobie tutaj wejść. Jeszcze się nie podoba. Dobra, dobre miejsce jest... O, dobra, wrócił punkt. Dobra, mogę wejść jeszcze raz, nie? Bo już chciałem resetować sobie sesję, ale jak widać... Nie ma. W ogóle czemu jestem taki powstrzelany? Co się stało? To się przespałem? Jakiś moment. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Naprawdę, co się ze mną stało? Dlaczego jestem taki powstrzeliwany? Bo powinno mi się teraz wyświetlić taki HUD, żebym mógł sobie powybierać. Wiecie, że jakichś ludzi czy coś, nie? Czy się teraz zawiesiło mi w takim razie. Cały HUD się zepsuł i się nic nie mogę zrobić. Bo exita nie mogę se kliknąć. Nie da się. Chyba na to wygląda, że się zawiesiło, bo wywaliło mnie z mojego własnego napadu, nie? <laughs> Moje własne lobby się zawiesiło. Ale przynajmniej dobrze, że nie muszę wychodzić z mieszkania i w ogóle kombinować sobie z tym. Ciekawe, może przez to, że za dużo ludzi na sesji. Wywaliłem, nazwijmy, wszystkich. Użyłem tajnego sposobu na wyrzucenie każdego, więc raczej już teraz nie powinno się zwiesić to lobby. Powinno mi normalnie mnie puścić. Jak nie puści, to nie wiem, szczerze powiedziawszy. Akcja we Fleeca, poziom trudny. Damy tutaj zaproszenie i ktokolwiek dołączy, ten będzie miał finał. A dołączy jakiś 400 zaś poziom. Dobra, to temu już nie zmniejszymy doli. To jeszcze się obrazi jak tamten. Po prostu sobie wyjdzie i powie: ja za takie pieniądze tego robić nie zamierzam. Dobra, tutaj pominimy to od razu. No i w sumie tyle, no bo nic więcej się już nie da kliknąć. Ja będę wiertnikiem, ja zrobię, nazwijmy tę minigierkę trudniejszą. To w zasadzie tyle. W sumie może być Kuruma, nie ma znaczenia. 300 tysięcy za napad jest. Nie jest to dużo, trzeba by powiedzieć. W zasadzie jest to taki normalny hajs. Tak szczerze powiem, tak autentycznie, to jest normalny hajsik za napad. Tak jakby się pomagało na Cayo Perico czy na kasynie w zasadzie za 15%. Ale najwyżej możemy tam zwiększyć do chyba prawie że 400. O, ale przechodził, to patrzcie, bez zgód za pominięciem, ale nie opłaca się tego pomijać. Przejechać taki kawałek za 4000 to... Ale zagrać sobie raz napad na flekę można sobie przypomnieć, jak to się fajnie grało. Pamiętam, jak ja chciałem kiedyś grindować strasznie na tym napadzie, ale napady z mieszkania były tak zrobione, że się nie dało. Gościu tutaj jedzie, On będzie tym, wiecie, on jest kierowcą. Ja sobie robię całą jakby napad. Dasz mi tutaj dostęp do tej apki? Teraz mi tutaj da dostęp do apki, ja powinienem tutaj zacząć lepiej. No, już mi dał tutaj od razu dostęp. Także ja tutaj od razu już się zacznę zabawę w to. To jest szczerze bardzo łatwa minigierka, to też trzeba powiedzieć. Nie jest to trudna. Także potrafi być bardzo frustrująca, jeżeli się to nie uda. Tam ogólnie jak coś tylko 3 takie minigierki, także sobie tutaj lecimy, mówię po kolei. Szczerze jestem bardzo ciekaw jakby tak... O nie, zepsułem. Jakby ta była minigierka w napadach na kasyno, nie? Jakby to wyglądało, jak ludzie by się bardzo stresowali tym. Stresowanie to może nie. Bo wiecie, w sensie cały czas jest to same rozstawienie, nie? Żeby nie było. Ale idzie tutaj zrobić, widzicie, prawie byłem, dosłownie bym walnął. Jeden niewielki ruch i już bym walnął. Dobra, on chyba już dojechał w ogóle swoją drogą, tak mi się wydaje. Także dobra, ja już tutaj zrobiłem swoją minigierkę. Dobra, więc wszystko tutaj otwarte. Od razu przechodzimy dalej. W ogóle tutaj ten hak na samym końcu w ogóle to nie jest to samo, co ja w ogóle hakowałem swoją drogą. Ale dobra, to już tam mniejsza. Dobra, wyciągam telefon, otwieram to. Otwieram sobie tę skrytkę, zakładamy maskę. Dobra, on tutaj zacznie tutaj atakować. Ja tam od razu wchodzę, zaczynam wiercić. Ogólnie tak czy siak, tutaj mamy takie same wiercenie jak w napadach na kasyno. Jakby nic się nie różni poza wyglądem minigierki. Równo robimy dokładnie to samo. Także u mnie tak, pierwszy zamek już poszedł, zaraz poleci drugi. Dobra, powolutku, powolutku lecimy. Pamiętam, że na początku ja też nie ogarniałem za bardzo, jak zrobić to dobrze, nie? W sensie na tyle szybko, żeby było wystarczająco szybko i nie za szybko, żeby się wiertło nie przepaliło. Przewiercone, także ja tutaj zabieram. Ciekawe, czy gościu w ogóle zna tego trika z RPG-iem. Jestem bardzo ciekaw. Nie wiem, tam po prostu wali cały czas. Nie znam, bo jest taki trik z RPG-iem, że się go po prostu trzyma. I jedź do punktu, gościu. W ogóle czy ja powinienem w ogóle do nich walić? Czy jest jeszcze jakiś sens, żebym ja tutaj w ogóle cokolwiek robił, czy już gościu w sumie teraz musi zrobić swoją robotę? Wydaje mi się, że nie. Bo i tak elity nie zgarniemy, bo elita to jest 5 minut bodajże, czy nawet 4,50 czy coś takiego. Żeby to zrobić, to naprawdę... Wiecie, to musi być wszystko perfekcyjne, naprawdę wszystko musi wyjść nam perfekcyjnie. Nawet sam dojazd do tej fabryki też musi być perfekcyjny. Naprawdę jest tyle rzeczy, które musi nam siąść, że naprawdę. Dobra, Lester to nam ogarnął helikopter, także podjedź pod tego cargo boba, gościu, i możemy mu wiać. Czemu tak jest z boku? Dziwne strasznie. Zazwyczaj jest tak na środku, a tutaj strasznie z boku się pojawił, ale przejechał nad Cargobobem, w zasadzie szybko wjechał do tego Cargoboba, więc... Nie, no zobaczmy. Raczej mówię, nie ma szans, że wpada na Melitę, bo to jest taki krótki czas jest potrzebny, żeby zaliczyć to. Naprawdę ja bym nie mógł zrobić ani jednego failu jeszcze w tej minigierce. Ale 300 tysięcy za to wpadnie tutaj na konto, także też dobrze. No ale zobaczmy, i tak jestem ciekaw. No było 500 tysięcy, którego i tak nie da się dostać, bo w zasadzie tam, nie wiem, mówię, Prawie że 300 czy coś da radę wyrwać, chyba 370 maksymalnie. No tutaj minutę nam ponad zabrakło. Ale kurumę żeśmy się zmieścili, nie? Nie wiem, ale naprawdę te czasy są strasznie wyśrubowane, jeżeli chodzi o ten napad, żeby zrobić elitę w napadzie z mieszkania. To mówię, trzeba mieć i dobre mieszkanie, dobrze pojechać, trzeba, mówię, wszystko zrobić dobrze, nie? Wszystko perfekcyjnie musi wyjść. Naprawdę. Zwyczajnie nie jest to proste zadanie. Jednym słowem mogę powiedzieć, nie należy to do zadań prostych. Dobra, świętujemy tutaj z randomem. Dany napad. O kurde. Gdzie ja byłem? A, dobra. Pojawiłem się normalnie. Napad ugrany. Udało się? Udało się. Czy jesteśmy zarobieni? Jesteśmy. Random poszedł w swoją stronę, ja idę w swoją. I w zasadzie można by powiedzieć, że tak oto wygląda napad pierwszy z mieszkania. 2015, tak się kiedyś zarabiało kasę. Też bardziej nie na Fleeca, na Pacyfiku, ale to swoją drogą. Dobra, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć. I odjechał.